Dobrze. Dobrze, do widzenia.
A wyślij zdjęcie.
No, wysyłam. To weź, bo kurde bierzesz tak, nie można go teraz wystraszyć.
A on jest tutaj?
Tak.
Gdzie?
Tutaj.
I wysłałeś zdjęcie?
No tak.
I co?
O nie.
Ale potwierdziła, że to on?
No tak to.
Chcesz przejść?
No ale ja go wypłoszę. Gdzie on jest? O, tam jest.
Wysłałeś to zdjęcie?
No tak.
A potwierdziła ci?
Poczekaj, tak, to jest, no tak.
Że to jest ten?
No tak, no to jest ten na pewno. On jeszcze kulał. I to jest ten. I ma obrożę kilkukolorową, to jest na pewno ten. No kurde, niech to... A ta pani jedzie z Łodzi. Elo. Tam? Tak. Tylko teraz tutaj gdzieś jest... A dobra, jest w Czeku. Chyba jest. Siema, z tej strony Milo. Kurczę, nie wiedziałem, że mi się to przyda, ale na skateparku było ogłoszenie, tam 2 dni temu zobaczyłem tego kotka, że pani szuka i dzisiaj, i zapisałem sobie ten telefon i dzisiaj zobaczyłem go z balkonu.
Je tą szynkę?
Tak. Proszę, żeby on się jak najdłużej utrzymał. Żeby on tutaj był jak najdłużej.
On wróci, albo jest tutaj gdzieś. Wróci po jedzenie. Daj mu jeszcze.
Kici, kici, kici. A teraz tutaj mu dam. Spróbuję, nie będę go brał na ręce. Tam masz. Tak, to jest on, widzisz? Kuleje. Widzisz? Widziałeś? Kulał.
Tak.
A on kulał.
Jeszcze mu nie dawaj.
Masz tu.
Daj mu, tak delikatnie. Wyciągnij rękę.
Czekaj.
Ty ile masz plasterków?
Jeszcze 2.
No to weź jeden. Tak, żeby on widział i delikatnie. Albo powiedziała ci, zalie wróci.
Za godzinę.
Ja szuka jedzenia jeszcze. Nie, nie, ale podejdź. Podejdź do niego.
Nie, właśnie, nie, bo on się teraz
Nie ucieknie.
Teraz muszę poczekać, aż pani przyjedzie z Łodzi. Spróbuję go nie spłoszyć. Tata, chyba żebyś poszedł do tego, do domu po jeszcze ten, wędlinę. Licz się, żeby ten kotek został.
Nie, no, też myślę, że za dużo to też nie zje.
Ale no tak, żeby wiedział, no.
Ty, nie dawaj mu.
Ale wiem, że... Czemu?
Trzymaj go w napięciu, niech on czeka cały czas.
Gdy podejdzie, ja go wezmę na ręce, ja go wezmę na rękę.
Zobacz. Ale jak ci podrapie?
To? No to co wtedy?
No to co wtedy? No to podrapię.
Ale głodny jest.
No tak to może on się obrzydzić. Spróbuję go wziąć na ręce. Dlatego mówię ci.
Myślisz, że w kapturze będziesz wyglądał lepiej?
Ale nie chodzi o to, bo tak to... Jak będzie miał mnie podrapać, no to...
A, no tak.
Pójdź po coś do jedzenia. No bo takie coś jeszcze na 40 minut nam nie wystarczy.
Wystarczy.
Nie wystarczy.
On będzie przychodzić, bo będzie coraz bliżej podchodzić, zobaczysz. Jak będzie głodny, to będzie do ciebie przychodził.
A co jak ucieknie? Pierwszy raz przydało mi się ogłoszenie. W sensie nigdy nie spodziewałem się, że...
Bo zrobili zdjęcie.
Tak.
A był jeden kot zaginiony czy dwa?
Mhm. Jeden. W sensie jeden...
Bo tam jest drugi z tyłu.
Serio? Chyba jeden. Ta. I to się nagle okazuje, że dwa znalazłem. I on nas. Czy wchodzi? Czekaj, wchodzi na ten. Nie, czy gdzie on jest? Wszedł na ten, na przedszkole. No tak chyba, że ty pójdziesz z tamtej strony, a ja będę tutaj patrzył.
Jest?
Jest tam.
Milo, a tam jest nagroda?
Tak. Nie wezmę.
Bo tak chyba pamiętałem właśnie, że jest nagroda.
No i co z tego.
Nie, tylko tak mówię.
Pani powiedziała, że ten kotek już nie ma go już w domu 2 tygodnie i tak wam powiem jeszcze raz sytuację. Chodź tutaj, bo chcę go mieć na oku. Zobaczyłem jakoś 2 dni temu na skejcie ogłoszenie i zrobiłem zdjęcie. Tak nigdy nie robię, ale zrobiłem. No i zapisałem sobie numer, myślałem, że to mi się nie przyda, ale jak coś, no to okej. No i dzisiaj sobie wchodzę na balkon, słucham sobie piosenki, bo tak wróciłem ze skateparku. Wszedłem na balkon, tak sobie hamak i patrzę, i tam jest jakiś kotek. I patrzę na ogłoszenie, szaro-biały. Mówię, okej. I później dzwonię do pani, że chyba to jest on. I pani mówi, że kuleje. A wtedy akurat leżał, tak się tarzał w piasku. I dopiero później zobaczyłem, że on ma tylną łapkę tak, że po prostu na tylnie w ogóle nie stoi. I potem go rozpoznałem. Więc mam nadzieję, że uda się i będę miał... No, pani będzie go miała tak naprawdę. Gdzie on jest? Ja przychodzę tam za to. Proszę, żeby... A ten, ale w sumie to nie ma dokąd uciec. Bo wydaje mi się, że polubił to miejsce. Jest, dobra, ale przynajmniej go znalazłem, wiem gdzie jest. On był i zniknął. Był i się zmył.
On przyjdzie, weź, podejdź tam do niego na trawę, przed trawą usiądź i wyciągnij. Niech on podejdzie do ciebie. Nie rzucaj mu. Usiądź. Usiądź i wyciągnij rękę.
Właśnie zgubiłem kota, bo on gdzieś... I nie wiem, gdzie jest ten kot. On gdzieś chodzi coś. I dużo osób powie, że o, mogłeś go od razu wziąć na ręce, ale tak to bym go bardziej spłoszył. I się jeszcze robi coraz ciemniej. I zaraz będzie noc. I w ogóle go nie będzie widać. Już go nie widać. Dobra, to ja wchodzę. Weźmiesz? Weźmiesz tą wędlę? Ja wchodzę tam. A, dobrze, dobrze, tylko bo tutaj się teraz ściemnia i no, może jakaś latarka albo... Tak. Dobrze. Do widzenia. Za około 10-15 minut będę. Czy wróciłeś?
Tak, załóż kurtkę. Jakaś tam moja kurtka.
Znaczy, nie no, mi jest bardziej zimno w ręce.
Latarka.
Ja cię kręcę, go tu nie ma.
Tylko włącz na ten mniejszy.
A co gdy go tu nie ma? To jest, będzie łatwiej. Bo...
Oszczędzaj latarkę.
To tego tu nie ma.
No, na pewno to jest ten. On lewa czy prawa?
Tylna, tylna, tylna chyba prawa tylna.
A zresztą ja mam nagrane. Bo wy tutaj co, do weterynarza przyjechaliście?
Tu na Belzecką przyjechaliśmy do weterynarza i no.
A zaraz. Masz? Jest.
Tak. Uwaga, 3, 4, tutaj jest.
O.
Chodź, łaciaty misia, chodź, chodź, zobacz, mam konserwę dla ciebie, chodź. Chodź, mam jedzonko, chodź, no, zobacz misia, chodź. Chodź, jedzonko jest, chodź, chodź koteczka, chodź. Zobacz, pyszne jedzonko, chodź misia. Chodź łaciaty, chodź, no chodź. Chodź, chodź łaciatek.
Dobrze, dobrze, że ja tutaj wszedłem. On tutaj leży.
Gdzie?
Tutaj jest w krzaku. Znaczy mogę tam spróbować podejść, ale to wyjdzie z drugiej strony.
No nie, mam tą konserwę, po prostu tą konserwę spróbuję.
No tutaj jest. Tutaj.
Nie widzę.
Jego oczy.
Tutaj jest, to, tu jest. Chodź łaciata misia, chodź, chodź, jedzonko ma. Zobacz, mam jedzonko, chodź. Chodź, jedzonko masz, chodź. Chodź misia. No chodź łaciatek, chodź, jedzonko pyszne jest, chodź. Chodź łaciatek, chodź, chodź, zobacz. Zobacz, masz jedzonko. No idzie tam teraz. Łaciaty, koteczek jesteś. Chodź łaciatek. No chodź, zobacz, jakie jedzonko pyszne. No wiem, chodź. Chodź koteczek, chodź, widzisz, jakie pycha jedzonko masz. Chodź misiulka, chodź, zobacz. No zobacz, no. Widzisz?
No, zobacz, łaciaty, zobacz, jakie jedzonko dobre jest, pyszne. Pyszne jedzonko jest, zobacz. Pyszne jedzonko jest, no. Chodź, łaciatku, chodź, miśku. Chodź, misiulka. Chodź, mam go. Mam go. Nie bój się, misiulka, nie bój się, koteczek, nie bój się, kociuś. No.
Czekaj, nie, później ci mówię.
I co? Jest?
Możesz wziąć ode mnie, super, o matko, Ryszard! Tą konserwę ode mnie weź.
Co ci się dzieje, że mogę pomóc?
Ryszard, i musimy się państwu zrewanżować po prostu za pomoc.
W żaden sposób.
Nie no, naprawdę tyle czasu poświęciliście.
Nie, nie, w żaden sposób. Nie, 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 nie.
Jejku.
Nagram cię.
Panowie jesteście tutaj.
Tak, tak.
Piękna misiulka.
Ma pan jakąś dziewczynę, żonę?
Pierwszą żonę.
<laughs>
Pierwszą żonę mam.
Biżuterię robimy taką, wie pan, pieprzniętą przywieziemy.
Nie, naprawdę nie ma, nie ma, nie ma, nie, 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 nie ma ten.
Pierścionek czy wisiorek.
Piękna miśka jesteś.
No.
To syn, zasługa syna.
Właśnie znalazłem kotka i no mam mega satysfakcję z tego, że komuś, bo po 2 tygodniach znalezienia i martwienia się, więc się mega cieszę, że udało mi się znaleźć.
A ja jestem dumny.
Ze mnie?
Tak.